Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać nową drukarkę w systemie Windows Server dwa tysiące szesnaście. Na początku przechodzimy do opcji Zarządzanie drukowaniem, następnie serwery wydruku i drukarki. Naciskamy prawym przyciskiem myszy i opcja na samej górze Dodaj drukarkę. Wybieramy opcję, która nas interesuje. U mnie to będzie Dodaj nową drukarkę przy użyciu istniejącego portu. Następnie u mnie to będzie użyj istniejącego sterownika drukarki na tym komputerze. Wpisujemy nazwę drukarki, u mnie ona zostanie domyślna. Dalej oraz zakończ. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam.